Air Plasma 85 IGBT marki Magnum to nowoczesna, inwertorowa przecinarka plazmowa. Przecinarka ta zasilana jest na 400 V. Prąd cięcia jest regulowany płynnie w zakresie od 20 do 80 A. Sprawność wynosi 60%. W zestawie dołączony jest filtroreduktor, który należy skręcić i zamontować na tylnej ściance przecinarki. Przewód z zaciskiem masowym. Dodatkowo mamy jeszcze wężyk do podłączenia sprężonego powietrza, opaski, króćce. Uchwyt LT101 to nic innego jak odpowiednik włoskiego trafimetowskiego uchwytu A101. Obciążalność prądowa tego uchwytu to ponad 100 A. Uchwyt ten jest bardzo popularny i w związku z tym części eksploatacyjne do niego są łatwo dostępne i bardzo tanie. Zajarzanie łuku jest bezdotykowe HF. Prawidłowa odległość odciętego materiału jest utrzymywana przez prosty i tani odstępnik dystansowy. Wróćmy teraz do urządzenia. Air Plasma 85 IGBT ma solidną metalową obudowę. Dzięki dwóm solidnym uchwytom stosunkowo łatwo ją przenosić. Nowoczesny panel sterowania jest bardzo czytelny i prosty w obsłudze. Przycisk wyboru cięcie bądź testowy przepływ powietrza. Gdy włączymy tą funkcję, możemy, korzystając na przykład z rotametru, ustawić właściwy przepływ powietrza przez uchwyt. Poniżej przycisk wyboru dwutakt, czterotakt. Pokrętło jest również przyciskiem. Naciskając możemy ustawić czas wypływu powietrza przed rozpoczęciem cięcia, po zakończeniu cięcia i w tej pozycji ustawiamy wartość prądu cięcia. Przecinarka potrzebuje powietrza w ilości 180 litrów na minutę o ciśnieniu 5 bar. My w naszym teście posłużymy się kompresorem ZVA50 marki Magnum, który ze znacznym zapasem pokrywa to zapotrzebowanie. Zapraszam na test.
Zapraszam również na naszą stronę internetową www.magnum-welding.com, gdzie znajduje się pełna oferta urządzeń marki Magnum. Proszę pamiętać, jak przecinarka plazmowa to Magnum.